Czeka na kogoś, kto odgadnie, co ukryło się dziś w kopercie. Mam nadzieję, że zagadka szybko zostanie rozwiązana. Hasło nie jest trudne. Jak reżyser powiedział mi, co wkłada do koperty, to mówię, poważnie? No to super, to ta zagadka faktycznie ma szansę być typową, rozgrzewkową zagadką, także już czekam na pierwsze pomysły i przypominam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą. Mam nadzieję, że z głowy pomysł nie zdąży wylecieć w momencie trafiania do studia. Jak tutaj trafić? Wiecie, gwiazdka 7301 albo 704 304 301. Kto jeszcze nie śpi i ma pomysł na to, co w kuchni na literę S oprócz soli mogłoby się znaleźć? Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Szklanka?
No niech będzie, ja zapiszę, ale powiem, że chodzi o produkt spożywczy. Dlatego też od razu na początku zagadki wspomniałam, że tak pewnie to jest temat, o którym się przyjemnie myśli. W kuchni na literę S, no szklanka to tak... <laughs> No o szklance też można przyjemnie pomyśleć, ale nam chodzi o produkt spożywczy, także na tym się skoncentrujmy. Stuwa czeka za odpowiedź z koperty, więc jeżeli ktoś z was miał... 2, 1...
Spierdalaj.
Przynajmniej z pierwszą literą się pan tutaj wpasował, także alfabet pewnie to pan zna. Natomiast zasady kultury <laughs> już niespecjalnie. Proszę jakieś zasady savoir-vivre. Natomiast jeżeli jest pan sfrustrowany też na S z powodu tego, że nie jest pan w stanie znaleźć odpowiedzi, to proszę tam kogoś, kto chce się wykazać przy okazji zagadki. Może teraz się uda. Dobry wieczór. Jaka odpowiedź?
Odpowiedź, nie wiem, może stół.
No był już stół i mówiłam, że nie chodzi o jakieś tutaj sprzęty kuchenne, chodzi o produkt spożywczy, także stół odpada. No dobrze, to kto ma kolejny pomysł? Co mogłaby być faktycznie. Jeszcze tu zapiszę.
Słuchajcie, no i tak najchętniej to bym nie zaczynała w ogóle tej kolejnej kolumny, tylko chciałabym po prostu usłyszeć odpowiedź z koperty. Także jeżeli ktoś z was skojarzył coś jeszcze, co możemy znaleźć w kuchni na literę S i nie jest to żadna z tych rzeczy, które tutaj już podaliście, to zapraszam do studia. Jeszcze raz przypominam, warto zerknąć, jak już coś wymyślimy i spojrzeć, czy to się już nie pojawiło. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Sok.
Sok. Dobry pomysł. Dobrze, jeszcze nie zaczynam tej nowej kolumny, bo może nie będzie takiej potrzeby. Sok. Dobry pomysł, ale jeszcze nie z koperty. To znaczy, że jeżeli ktoś z was jakoś stworzyliśmy. <laughs> Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Sok.
Był już. Był już. To dlatego właśnie mówiłam o tym, żeby zerknąć na tę tablicę, bo kiedy tyle tych odpowiedzi już się pojawiło, to łatwo o powtórzenie którejś z nich, a szkoda, bo w tym czasie przecież jeżeli wiemy, że przyszło nam do głowy coś, co już wcześniej zostało podane, to warto jeszcze przypomnieć sobie szybko coś nowego. Dobrze, skoro się powtórzyła odpowiedź, ja zaproponuję te 50 zł, gwarantowane 50 zł za każdą nową propozycję. Tylko przypominam, żeby tutaj teraz nie pojawiały się takie propozycje jak, nie wiem, szklanka czy stół. Chodzi o produkt spożywczy. Kto ma pomysł? Od tego momentu gwarantowane pieniądze. Jeżeli trafisz tutaj do studia i podasz nowy pomysł na coś w kuchni na literę S, to jest szansa, że to będzie odpowiedź z koperty, a nawet jeżeli nie, to wygrywasz gwarantowane 50 zł. Co to może być? Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Schabowy.
50 zł, brawo. No i tak się właśnie wygrywa pieniądze. Szybko pani wpadła na pomysł, wykorzystała tę sytuację, tę przewagę, że inni być może się dopiero zastanawiają i 50 zł wędruje na konto. No dobrze, ale w takim razie wciąż do wygrania 200 zł za odpowiedź z koperty, więc jeżeli ktoś z was wpadł na nowy pomysł, to zapraszam. Pamiętajcie właśnie o tym, że to musi być nowy pomysł, także warto sprawdzać,